Ta ustawa zabezpieczała interesy Polaków i inwestorów.
Jak pan ocenia decyzję, chodzi mi o weto prezydenta Nawrockiego na temat ustawy o kryptowalutach, no i co dalej zamierza z tym zrobić rząd?
Ta ustawa zostanie jeszcze raz złożona, licząc na refleksję po stronie pana prezydenta i jego środowiska politycznego, bo ta ustawa, to weto do tej ustawy jest czymś kompletnie niezrozumiałym. Ta ustawa zabezpieczała interesy Polaków i inwestorów. Ta ustawa wprowadzała bezpieczeństwo. Pan prezydent zdecydował się ją zawetować. Bardzo brzydko to wygląda, mówiąc zupełnie szczerze, i bardzo brzydko to pachnie, bo przecież wiemy, państwo też śledzicie tutaj aktywność ludzi w social mediach, ale także państwo dziennikarze mówicie o tym, jak bliskie są związki niektórych dziwnych firm z osobami ze środowiska PiSu. I to też musi być zbadane i będzie zbadane. To weto, kontekst tego weta jest bardzo, bardzo dwuznaczny. Nie rozumiem, dlaczego pan prezydent nie stanął po stronie bezpieczeństwa Polaków, a stanął po stronie dziwnych powiązań.
Subskrybuj po więcej.